Andrzej Piaseczny bierze ślub z mężczyzną. Niewiarygodne plany piosenkarza ziszczą się w 2024 roku? Andrzej Piaseczny już od jakiegoś czasu dzieli życie z tajemniczym mężczyzną. Mimo iż piosenkarz zdecydował się na publiczny coming out, na ogół rzadko dzieli się szczegółami swojego życia prywatnego. Gwiazdor zrobił jednak wyjątek i zdradził, że chciałby poślubić partnera. Czy uda mu się spełnić ten plan już w nadchodzącym roku? Andrzej Piaseczny jest w związku z mężczyzną. Andrzej Piaseczny jest jednym z najpopularniejszych wokalistów na polskiej scenie muzycznej. Artysta, który zadebiutował ze swoją twórczością na 29. Krajowym Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu, posiada wiernych fanów, których jego życie prywatne interesuje prawie na równi z tym zawodowym. 2 lata temu przeżyli oni spory szok, gdy wokalista dokonał coming outu, co zresztą uczynił na łamach piosenki Miłość. Fani musieli przyjąć więc do wiadomości, że Andrzej Piaseczny jest osobą LGBT+. Niedługo potem zaczęli zastanawiać się, czy w jego życiu jest ktoś, komu oddał swoje serce. Okazało się, że wokalista spotyka się z tajemniczym mężczyzną, na temat którego nie chce zbyt wiele wyjawić. Wiele wskazuje na to, że para myśli o sobie na poważnie, ponieważ planuje ślub. Kim jest tajemniczy partner Andrzeja Piasecznego? Mimo iż Andrzej Piaseczny poinformował swoich fanów o tak intymnej sferze swojego życia, jaką jest seksualność, nie chce zdradzić tożsamości swojego ukochanego. Wiadomo jednak, że para mieszka ze sobą w jednej z polskich wsi. Mam to szczęście, że nie jestem człowiekiem samotnym, moja relacja jest przyjemnym związkiem, który trwa od kilku lat i liczę na to, że to się uchowa. Mieszkam w małej społeczności, tam nie da się postawić muru, za którym nic nie widać. Chodzimy na zakupy, jesteśmy widoczni, mojego partnera się rozpoznaje i to nie wywołuje emocji, wyznał artysta w rozmowie w podcaście, wprost przeciwnie.
Od tego czasu internauci zaczęli spekulować, że tajemniczym partnerem Andrzeja Piasecznego jest jego sceniczny partner, Kacper Dworniczak. Wiele emocji wówczas wzbudził fakt, że parę dzieli spora różnica wieku. Ten fakt nie jest jednak dla zakochanych żadną przyszłością, ponieważ planują oni wspólną przyszłość i ślub. Wokalista ma nadzieję, że już niedługo uda mu się spełnić te plany. Andrzej Piaseczny planuje ślub z mężczyzną. Wszystko wskazuje na to, że Andrzej Piaseczny dzieli życie z osobą, u boku której jest bardzo szczęśliwy. Okazuje się, że mężczyźni coraz częściej myślą o swoim ślubie. Jak właśnie wyszło na jaw, nie chcieliby jednak organizować tej ceremonii za granicą. Zakochani zamierzają stanąć przed ołtarzem w Polsce, nie jest to jeszcze możliwe ze względu na przepisy, jednak Andrzej Piaseczny żywi nadzieję, że ten stan rzeczy szybko ulegnie zmianie. Wokalista przyznał, że chciałby, by rządząca koalicja zalegalizowała śluby dla par tej samej płci. Nie chciałbym się uciekać do kruczków, sposobów. Jeśli za mojego życia będzie to możliwe w Polsce, mogę obiecać, że będę pierwszy, stwierdził Andrzej Piaseczny w rozmowie z Wprost.